Twoja telewizja. Nowodworska TV.
Sędziowie patrzą na wiele aspektów, jak zawodnik wygląda pod koniec walki, jak uderzenia, jak wyprowadza uderzenia, czy uderzenia były silne, czy mocne.
I Łukasz Bieńkowski, LKSW Tajfun Legionowo. Do czerwonego narożnika zapraszam pierwszego zawodnika.
Czasem nie punktują takich lekkich uderzeń, takich, które są ewidentnie na punkt, tylko takie mocne kopnięcia czy uderzenia, które naprawdę doszły celu i zrobiły jakąś tam szkodę przeciwnikowi.
Przed Państwem Zbigniew Stawicki.
A przed nami kolejna walka, również na zasadach K-1 w kategorii do 85 kg zmierzą się Łukasz Bieńkowski z Tajfun Legionowo oraz Zbigniew Stawicki, również z Hunter Gym z Bydgoszczy. Łukasz Bieńkowski jest mistrzem Polski w taekwondo, jest również zdobywcą Pucharu Polski w kickboxingu. Natomiast Zbigniew Stawicki to wielokrotny medalista Mistrzostw Polski w kickboxingu oraz w Muay Thai. Powiedz, czego się spodziewasz? Tutaj mamy konfrontację takiego starszego kickboxingu w długich spodniach i taekwondo kontra Muay Thai. Jak myślisz, co się wydarzy?
No zobaczymy, z doświadczenia mogę powiedzieć, że chłopaki z taekwondo nigdy nie są w stanie wykorzystać swojej szybkości nóg. Jeżeli ktoś jest bardziej po kickboxingu, po tajskim, to jednak walka koncentruje się na technikach ręcznych i mimo wszystko w taekwondo trzeba mieć miejsce, żeby rozpędzić nogę, żeby noga miała miejsce pracować, kopać. Jeżeli ktoś wie, że przeciwnik jest po taekwondo, wywodzi się z taekwondo, jeżeli będzie mądry, to po prostu nie da mu rozpędzić nogi. Będzie tak skracał dystans i kontrolował walkę rękoma, żeby zrobić wszystko, żeby zabrać na atuty przeciwnikowi.
Zbigniew Stawicki, Hunter Gym Bydgoszcz, to wielokrotny medalista Mistrzostw Polski w kickboxingu i Muay Thai, mistrz Polski w formule low kick. Do niebieskiego narożnika zapraszam kolejnego zawodnika. Przed Państwem Łukasz Bieńkowski.
Czyli mamy już w ringu Zbigniewa Stawickiego. Mówiliśmy o tym, że ma duże doświadczenie w Muay Thai, jest również mistrzem Polski w low kicku. A za chwilę do ringu wejdzie Łukasz Bieńkowski, wywodzący się z taekwondo. No ale Łukasz jest również zdobywcą Pucharu Polski w kickboxingu, więc mamy szansę zobaczyć ciekawą walkę. Mateusz mówił o tym, jaka jest strategia na taekwondokę. Zobaczymy, jaką strategię ma taekwondoka na zawodnika Muay Thai.
Tak, zobaczymy. Tu mamy wagę 85 kg, więc tak naprawdę jedno uderzenie może rozstrzygnąć walkę.
Tak, szczególnie, że waga była wczoraj, więc dzisiaj te 85 kg to jest na pewno dużo więcej.
Tak, zrobione wczoraj 85 kg, dzisiaj jest 90.
Łukasz Bieńkowski, LKSW Tajfun Tajfun Legionowo, mistrz Polski w taekwondo, zdobywca Pucharu Polski w low kickboxingu.
Przypomnijmy, Łukasz Bieńkowski z Legionowa.
Walka odbędzie się na dystansie 3 razy po 3 minuty. Sędzią ringowym będzie Alfit Hakow.
No i zaczyna nam się walka.
Obaj zawodnicy w czarnych spodenkach.
Tutaj widzimy, tak.
Będzie nam ciężko komentować.
Tak, ale widzimy, że tutaj zawodnik z Legionowa ma sporą publiczność za sobą. To na pewno pomaga, wiem z doświadczenia po walkach moich, że jeżeli publiczność jest za tobą, to jest jak w piłce nożnej 12 zawodnik na boisku. Tutaj motywuje i zagrzewa do walki, no miejmy nadzieję, że zawodnik tutaj nam
Tak, przypomnijmy, Łukasz Bieńkowski, może będziemy ich odróżniać po ochraniaczach na kostki. W czarnych ochraniaczach na kostkę to właśnie Łukasz Bieńkowski z Legionowa. Natomiast Zbigniew Stawicki to ten zawodnik Muay Thai, czerwone ochraniacze. Teraz bardzo ładny cios w wykonaniu Bieńkowskiego. Prawy zamachowy doszedł celu. Jak na zawodnika taekwondo, Łukasz bardzo dobrze.
radzi sobie bardzo ładnie. Widać bardziej ładnie osiągnięty i teraz trafił ręką i mamy knockdown, tak, dokładnie.
Tak. Oj, teraz bardzo ładny lewy sierpowy i będziemy mieli liczenie. No i zaskoczył nie tylko swojego przeciwnika, nas też zaskoczył, bo jak mówiliśmy, wywodzi się z taekwondo, a wykonał bardzo dobry cios sierpowy.
Tak, ale...
Trafił czysto na szczękę. No i Stawicki znalazł się na deskach.
Tak, teraz tylko zobaczymy, czy wystarczy mu zimnej krwi, żeby wykończyć przeciwnika.
A, chyba złapał oddech Stawicki. To był taki knockdown na szczękę, po którym można jeszcze wstać i jeżeli mamy chwilkę, można odsapnąć. Widzimy, że...
Tak, dojść do siebie. No tutaj zabrakło troszeczkę celności, ale piękny prawy sierpowy.
Ale i znowu prawy sierpowy. Piękna akcja, znowu Łukasz Bieńkowski z Tajfun Legionowo.
Tak, chyba w tym momencie jest po walce już.
I to chyba rzeczywiście jest koniec walki.
Sędzia powinien przerwać walkę w tym momencie.
No i proszę Państwa, mamy tutaj typową technikę z taekwondo.
Tak, koniec walki.
Prawy sierpowy. Koniec walki. No cóż możemy powiedzieć. Nie spodziewaliśmy się tego i myślimy...
Nie spodziewaliśmy się, aczkolwiek publiczność bardzo się cieszy w przebiegu tej walki.
Tak.
No nie trwała ona zbyt długo, ale na pewno mogła się podobać, ponieważ mieliśmy naprawdę piękny knockout.
Tak, mieliśmy ładny knockdown, a potem po prawym sierpowym w wykonaniu Łukasza Bieńkowskiego knockout i on wygrywa przez knockout trzecią walkę na gali Battles of the Dragons. Przypomnijmy, że jesteśmy w Nowym Dworze Mazowieckim, czyli nie tak daleko od Legionowa, stąd może ten doping publiczności.
Oczywiście, na pewno większość kibiców przyjechała, bardzo dużo moich znajomych wybierało się na tą walkę, no i rozczarowałem część z nich.
Ale
Mogę jedynie przeprosić, ale na pewno wystąpię na następnej edycji.
Zwycięzcą walki w kategorii do 85 kg został przez techniczny nokaut Łukasz Bieńkowski.
No, bardzo ładna walka. Mogła się podobać.
Twoja telewizja. Nowodworska TV.